Nie wiem, czy wiecie, ale ja totalnie kocham szminki.
Hej, nazywam się Maja Kamińska i witam Cię na moim kanale.
Dzisiaj chciałam Wam pokazać specjalną szminkę. A konkretnie propozycję od Satisfyera, czyli Pro Kiss 2. Tu. Kocham szminki, totalnie kocham szminki, dlatego ten gadżet mnie zaciekawił i też inne, ale akurat zamówiłam jeden z w sumie szerokiego wyboru takich szminkowatych gadżetów, jakie widziałam. Okay, zwróćmy uwagę na to, jak ona wygląda. Uważam, że jest naprawdę bardzo ładna, bardzo pięknie wygląda. Ta zatyczka też jest fajna, ten gadżet można wrzucić do torebki, zabrać ze sobą gdzie tylko chcemy. Do torby, do saszetki. I co jest ważne, to to, że jest to gadżet delikatny. Jeżeli chodzi o ładowanie, to mamy tutaj to miejsce do ładowania i tutaj świeci się dioda. Kiedy ona miga, to znaczy, że się ładuje, kiedy świeci się stale, to znaczy, że już jest naładowany. Szminka ma w środku taki pulsujący cypelek, taki zasysacz, że tak powiem. Tu widzimy, że świeci się światło, światło się świeci, <laughs> guziczek. I jeszcze trzeci. Te świecące diody to intensywności, które mają w sobie jeszcze 10 poziomów, w sumie to też intensywności wibracji. Dla mnie to jest trochę takie trudne do wytłumaczenia, ale widzę to tak. Pierwsza dioda to jest takie lekkie pyrkanie i w tym lekkim pyrkaniu wybieramy od 1 do 10 intensywność. Potem drugi jest to takie troszkę szybsze pyrkanie i mocniejsze. I znowu w tym mamy wybór i trzeci tak samo. No jest to dla mnie trochę takie, wiecie, nie do końca wiem, jak to wytłumaczyć, ale właśnie tak. Mamy tutaj napisane też, że jest absolutely quiet. No i tak, kochani, ten gadżet to będzie gadżet, który jest dyskretny. Z mocniejszych gadżetów Lelo jest gadżetem dyskretnym i mocnym, a ten jest turbo dyskretny, ale kochani, no coś za coś jest gadżetem słabym. Delikatny, przez duże D. Jeżeli o mnie chodzi, ja Wam pokazywałam Mimika, to to jest gadżet, który ja lubię, to jest gadżet konkretny. Więc ten nie byłby moim ulubionym, nie byłby nawet na podium, ale cudownie sprawdzi się dla osób, które chcą coś cichego, kompaktowego i takiego muskającego delikatnie. I do sutków też się ekstra sprawdzi. No a oprócz tego jest super wykonany, jest na pewno bardzo przyjemny w dotyku, to jest bardzo ważne. Dajcie znać, bo może wy znacie jakąś super szminkę, która po prostu skradnie moje serce. Przypominam też o moich social media, zapraszam tam i co, do zobaczenia w kolejnym filmie.